Słoneczne kedgeree z kukurydzą i brokułem. Następujące składniki oczywiście wypisuję i pokazuję w tym momencie. Będą znajdowały się pod filmikiem. Co to jest kedgeree? Jest to po prostu europejska potrawa, która się um, charakteryzuje rybą, ryżem, gotowanymi jajkami. Także sami zobaczcie, sami wypróbujcie, jest fenomenalne, jeżeli lubicie ryby. Fajne połączenie, nie zawsze trzeba mieć w piątek banalnie, banalną potrawę ryba, frytki i kapusta. Mówię o sobie, bo u mnie prawie co piątek była ta potrawa, czas to zmienić, ale lubię mieć w piątki rybkę. Także na rozgrzany olej wrzucamy cebulę, dusimy, w międzyczasie gotujemy jajka. Oczywiście w osobnym naczyniu trzeba przemieszać, podsmażyć cebulę. Bardzo łatwa potrawa, bardzo szybko się robi. dwieście osiemdziesiąt dwie kalorie za porcję. Fenomenalnie mało, naprawdę. Zdrowo, smacznie. Polecam. Także smażymy cebulę. Zobaczcie, filmik trwa niecałe sześć minut. Potrawę zrobicie w pół godziny, no bo trzeba jednak podgotować tam parę minut później. Jak widzicie, wsypuję żu-, yy, ryż. Wsypuję ryż, dodaję kurkumę, kurkumę, kminek również. Całość łączę yy, dokładnie ze sobą. Ten nieugotowany ryż, przyprawy. Tam jest aż łyżka, łyżeczka i pół, półtora łyżeczki kminku oraz półtora łyżeczki kurkumy.
Następnie dodajemy bulion i tutaj jest wywar rybny. Tak, dobrze słyszycie, dodajemy dzisiaj wywaru rybnego. Robimy to na bulionie rybnym. Trzeba dokładnie wymieszać i całość zagotować. Gdy zagotujemy już potrawę, dodajemy brokuła. Brokuł może być mrożony, może być świeży. Dodajemy kukurydzę. Wystarczy zamieszać po raz kolejny. No i oczywiście dokładnie, ale powiem Wam, że potrawa warta uwagi. Przykrywamy pokrywką i gotujemy piętnaście minut. Tak. Po tych piętnastu minutach dodajemy rybę, a ryba to jest plamiak, czyli nasz haddock, po polsku plamiak. Możecie dać inną wędzoną na zimno rybę. Mieszamy całość i gotujemy kolejne piętnaście minut, tak aby pozbyć się nadmiaru wody. Jak widzicie, wszystko wyparowało praktycznie. I jeszcze chwilę tutaj trzeba zamieszać. Już odkrywamy, żeby ta para nam wychodziła z tego garka. Kładziemy na wierzch po prostu jajka, przyprawiamy pietruszką, dajemy sól, pieprz i gotowe. Smacznego, moi drodzy, zapraszam do innych również szybkich i dobrych obiadów.